Moje zęby wyglądały jak tiktaki. Nie miałam połowy jedynki. Wyobrażacie sobie, nie miałam połowy zęba. Pani doktor odmieniła moje życie w każdym calu. Mam na imię Sylwia. Znacie mnie już pewnie z kliniki. Pracuję tutaj już kilkanaście lat. Moje zęby były nierówne. Między nimi były widoczne szpary, a przy uśmiechu pokazywałam bardzo dużo dziąseł. Od mojej metamorfozy u doktor Margaret minęły już dwa lata, a ja w tym uśmiechu zakochuję się każdego dnia na nowo. Dzięki tej metamorfozie jestem odważna, nie boję się ludzi i potrafię w końcu zrobić krok do przodu. Uśmiechanie się jest moim nowym hobby. Mam prosty, naturalnie biały uśmiech. I o to mi chodziło. Wybór miejsca do metamorfozy był oczywisty z racji tego, że tutaj pracuję. Można powiedzieć, że znam pracę pani doktor od zaplecza, dlatego darzę ją największym zaufaniem. Z czystym sercem polecam każdemu klinikę Aldent.